Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, dziesiątego czerwca. Dziś wtorek w oktawie zesłania Ducha Świętego, dzień pierwszej klasy, a także wspomnienie błogosławionego Bogumiła, biskupa i wyznawcy oraz moje urodziny. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest o walce z nałogami. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. Do absurdalnej sytuacji doszło na początku czerwca w miejscowości Dessau w landzie Saksonii-Anhaltu w północno-wschodnich Niemczech. Jeden z lokalnych polityków prawicowej Alternatywy dla Niemiec złożył w Radzie Miasta wniosek o wywieszenie niemieckiej flagi państwowej na budynkach administracji publicznej. Wniosek wzorowany był na rozwiązaniu przyjętym przez władze pobliskiego powiatu Jerichower Land. W związku z dużą liczbą obcokrajowców zamieszkujących powiat podjęto decyzję o wywieszeniu flagi państwowej na budynkach urzędów, by powiększyć świadomość narodową cudzoziemców. Władze miasta Dessau nie zgodziły się z tą argumentacją i postanowiły odrzucić wniosek polityka A F D, stwierdzając, że eksponowanie niemieckiej flagi mogłoby być, uwaga, obraźliwe dla cudzoziemców. Nigdy, przenigdy nie dopuśćmy do tego w Polsce. Francja. Jak informuje portal P C H dwadzieścia cztery kropka P L, francuski przedsiębiorca pełniący funkcję prezesa Francuskiej Narodowej Rady Cyfrowej, pan Gilles Babinet, wziął udział w pracach jednej z komisji francuskiego parlamentu, która badała wpływ chińskiej aplikacji TikTok na młodzież. Pan Babinet postanowił zaatakować wszystkie media społecznościowe, uznając je za niezgodne z demokracją. Francuski urzędnik odniósł się do algorytmów wykorzystywanych przez administrację portali społecznościowych, które jego zdaniem dążą do radykalizacji swoich użytkowników, co według pana Babinet nie sprzyja tak zwanej demokratycznej debacie. Skrytykował on również właścicieli największych portali, którzy jego zdaniem niedostatecznie wdrażają unijne przepisy, w tym tak zwany Akt o usługach cyfrowych, de facto nakazujący wprowadzenie cenzury w mediach społecznościowych. Podsumowując, lewicy nie przeszkadzały media społecznościowe, dopóki była na nich mocna cenzura wszystkiego, co prawicowe. Teraz, gdy nastąpiła w tej materii pewna odwilż, media społecznościowe zaczęły lewicy mocno przeszkadzać. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Dziś obchodzimy wspomnienie błogosławionego Bogumiła, biskupa i wyznawcy. Przyszedł on na świat na początku dwunastego wieku we wsi Koźmin, w dzisiejszym województwie wielkopolskim. Pochodził ze szlacheckiego rodu Porajów, spokrewnionych ze świętym Wojciechem. W młodości wraz z bratem Bogufałem podjął studia w Paryżu. Po powrocie do Polski Bogufał wstąpił do zakonu cystersów, natomiast Bogumił po przyjęciu święceń kapłańskich objął parafię w Dobrowie, gdzie zajął się między innymi rugowaniem pozostałości po pogańskim kulcie wśród wiernych. W uznaniu zasług Bogumiła arcybiskup gnieźnieński Janik mianował go kanclerzem archidiecezji, a po kilku latach powierzył mu funkcję dziekana kapituły gnieźnieńskiej. Po śmierci arcybiskupa Janika Bogumił został wybrany na jego następcę, co zatwierdził papież Aleksander trzeci. Bogumił odznaczył się troską o edukację wiernych, wznosząc liczne szkoły na terenie swojej diecezji. Około roku tysiąc sto siedemdziesiątego pierwszego, będąc już w podeszłym wieku, zrezygnował z biskupstwa i został pustelnikiem. Po jedenastu latach życia w eremie zmarł dziesiątego czerwca tysiąc sto osiemdziesiątego drugiego roku. Błogosławiony Bogumił został beatyfikowany w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym przez papieża Piusa jedenastego. Jest patronem osób odbywających rekolekcje. Malta. Pod koniec maja maltański rząd opublikował skandaliczny dokument wzywający wszystkich mieszkańców wyspy do debaty nad ustawą legalizującą wspomagane samobójstwo. Rząd z, a jakżeby inaczej lewicowym premierem Robertą Abelą na czele, stara się za pomocą konsultacji społecznych zalegitymizować swój haniebny pomysł wprowadzenia do porządku prawnego możliwości uśmiercenia niby chorych, a tak naprawdę po prostu ciążących społeczeństwu pacjentów. Zgodnie z rządową propozycją, ciężko i nieuleczalnie chory pacjent będzie mógł dokonać wspomaganego samobójstwa po uzyskaniu zgody psychiatrów oraz udokumentowaniu co najmniej dwunastomiesięcznego zamieszkiwania Malty. Sam zabieg na literkę E będzie mógł być dokonywany w szpitalu albo w domu pacjenta. Rząd Partii Pracy uzasadniał zaproponowanie morderczego projektu czerpaniem z najlepszych światowych praktyk oraz uczeniem się od innych państw Europy i świata. To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta.
Dziś, mój drogi słuchaczu, chcemy polecić Ci nowość wydawnictwa Magna Polonia, książkę księdza doktora Stanisława Trzeciaka pod tytułem Obraz rozkładu w protestantyzmie. Jest to praca o dużej wartości dla każdego katolickiego apologety. Choć od jej pierwszego wydania minęło już ponad sto lat, nic nie straciła na swej aktualności. Autor zwięźle i precyzyjnie opisuje tytułowy rozkład w protestantyzmie, ukazując jego kolejne etapy, począwszy od buntu Lutra, poprzez deizm, racjonalizm, różnego rodzaju krytycyzm, aż do ateizmu. Wymyślona przez niemieckiego herezjarchę absurdalna z wielu powodów zasada sola scriptura stopniowo ustępowała coraz częstszemu kwestionowaniu treści Pisma Świętego. W przepoczwarzonym protestantyzmie Chrystus przestał być Bogiem, jest co najwyżej trochę lepszym człowiekiem, a ewangeliści w pracach profesorów kacerskiej teologii jawią się jako zwykli oszuści, a wszystko, również wiara, ma być podporządkowane dominującej w danym czasie pseudofilozofii. Choć ohyda tych antychrześcijańskich tez może wywołać duże wzburzenie, to ksiądz Trzeciak nie poddaje się temu i przedstawia historię odstępstwa od prawdziwej katolickiej wiary bardzo rzetelnie, wraz z głębokim ubolewaniem nad nieszczęsnymi odszczepieńcami. Przy jednoczesnej nienawiści do błędu okazuje on miłosierdzie nad błądzącymi, do czego zachęcamy również wszystkich słuchaczy Sprawek Okiem Katolika. Link do zakupu książki Obraz rozkładu w protestantyzmie znajduje się na samej górze opisu tego odcinka. W dobie wszechobecnego ekumenizmu redakcja Sprawek Okiem Katolika bardzo poleca tę pozycję uwadze. Holandia. We wtorek trzeciego czerwca premier Holandii pan Dick Schoof podał się do dymisji. Decyzja szefa rządu podyktowana była rozpadem koalicji rządzącej, którą niespodziewanie opuściła Partia Wolności z panem Geertem Wildersem na czele. Po ostatnich wyborach parlamentarnych uznawana za skrajnie prawicową Partia Wolności uzyskała trzydzieści siedem mandatów w stupięćdziesięcioosobowej Izbie Reprezentantów, po czym utworzyła koalicję z centroprawicową Partią Ludową, chadeckim ugrupowaniem Nowa Umowa Społeczna oraz rolniczym ruchem B B B. Na skutek trudnych negocjacji i odejścia poprzedniego premiera pana Marka Ruttego na czele koalicyjnego rządu stanął wieloletni polityk lewicowej Partii Pracy pan Dick Schoof. Pomimo nacisków ze strony najsilniejszej frakcji w koalicji, czyli Partii Wolności, rząd nie realizował dostatecznie antyimigracyjnej agendy, w wyniku czego wolnościowcy opuścili koalicję i doprowadzili do upadku rządu. Przyspieszone wybory parlamentarne w Holandii odbędą się dwudziestego dziewiątego października.
Stany Zjednoczone i Kościół. Jak informuje naprawdę nieoceniony portal LifeSite News, słynący z radykalnych progejowskich poglądów, amerykański jezuita ojciec James Martin opublikował na łamach portalu Outreach kolejny skandaliczny artykuł. Portal przeznaczony jest dla tak zwanych tęczowych katolików, a jego założycielem jest nie kto inny, jak właśnie tęczowy jezuita. W opublikowanym tekście ojciec Martin wezwał wyznawców Chrystusa do świętowania tak zwanego Miesiąca Dumy. Napisał: Miesiąc Dumy przypomina katolikom na całym świecie, aby traktowali osoby L G B T Q I, jak pewnie też wszystkie inne literki, z szacunkiem i wrażliwością, które nakazuje im katechizm, oraz bliskością i współczuciem, o których tak często nauczał papież Franciszek. Niestety, jezuita porównał także celebrowanie tęczowego miesiąca dumy do czerwcowego kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa, twierdząc, że Najświętsze Serce uczy nas, jak Pan Jezus kocha, natomiast miesiąc dumy przypomina nam, kogo Jezus zaprasza dzisiaj do kochania. Z dużą uwagą należy śledzić, czy nowy papież Leon czternasty odniesie się do skandalicznych i bluźnierczych działań jezuity ojca Jamesa Martina. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Kardynał Piotr Gaspari. Katechizm dla osób dorosłych, które pragną zyskać pełniejszą znajomość nauki katolickiej. Kontynuacja rozdziału ósmego o modlitwie. Jak winna się odbywać modlitwa, żeby była skuteczna? Modlitwa, żeby była skuteczna, winna się odbywać w imię Jezusa Chrystusa, na którego zasługach się opiera, pobożnie, z wiarą, nadzieją i pokorą oraz wytrwale. Dlaczego czasem nie otrzymujemy tego, o co się modlimy? Czasem dlatego nie otrzymujemy tego, o co się modlimy, ponieważ albo nie modlimy się dobrze, albo prosimy o coś niewłaściwego. W takich razach jednak Bóg bez wątpienia użyczy nam we właściwym czasie łask innych, nawet większych. Jaka jest najdoskonalsza spośród wszystkich modlitw? Najdoskonalszą spośród wszystkich modlitw jest modlitwa pańska, czyli Ojcze Nasz, do którego dodaje się zwykle pozdrowienie anielskie, czyli Zdrowaś Mario. Część druga. O modlitwie pańskiej oraz pozdrowieniu anielskim.
Artykuł pierwszy. O modlitwie pańskiej. Dlaczego Ojcze Nasz nazywa się modlitwą pańską? Ojcze Nasz nazywa się modlitwą pańską, ponieważ nauczył nas jej sam Pan nasz Jezus Chrystus. Dlaczego modlitwa pańska jest najdoskonalszą modlitwą? Modlitwa pańska dlatego jest najdoskonalszą modlitwą, ponieważ zawiera wszystko, o co winniśmy się modlić. Czy to się odnosi do Boga w pierwszych trzech prośbach, czy też do nas samych lub do bliźniego w pozostałych prośbach. Kogo wzywamy, wymawiając słowa Ojcze Nasz? Wymawiając słowa Ojcze Nasz, wzywamy Boga jako najlepszego Ojca, żeby wyrazić swoją ku Niemu miłość i ufność i zjednać sobie Jego życzliwość i miłosierdzie. Dlaczego nazywamy Boga Ojcem naszym? Nazywamy Boga Ojcem naszym nie tylko dlatego, że nas stworzył, zachowuje nas przy życiu i opiekuje się nami, lecz głównie dlatego, ponieważ przez łaskę swoją czyni nas swoimi dziećmi przybranymi. Dlaczego mówimy Ojcze nasz, a nie Ojcze mój? Dlatego mówimy Ojcze nasz, a nie Ojcze mój, ponieważ na mocy daru boskiego przybrania wszyscy wierni są braćmi w Chrystusie i stąd każdy winien drugich miłować jako braci i modlić się nie tylko za siebie, lecz także za drugich. Co wyrażamy słowami, któryś jest w niebie. Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Polska. W sobotę dwudziestego pierwszego czerwca w Poznaniu ma odbyć się kolejna manifestacja środowisk L G B T Q i wszystkie inne literki, czyli tak zwany Marsz Równości. Wydarzenie organizowane jest przez, uwaga, Urząd Miasta Poznania, podległe mu Centrum Kultury Estrada Poznańska oraz znaną tęczową organizację Grupa Stonewall. Jak się okazuje, tęczowy pochód może liczyć na duże dofinansowanie ze środków publicznych. Oficjalnie miasto przeznacza na jego organizację, uwaga, czterysta tysięcy złotych. Do tej już astronomicznej kwoty należy jeszcze doliczyć włączanie się przez urzędników w przygotowanie całego przedsięwzięcia w godzinach pracy. Przez cały miesiąc organizowane zostaną liczne deprawujące wydarzenia towarzyszące marszowi, wśród których wymienić można na przykład pokaz tak zwanych drag queens, a także organizowane przez heretycki reformowany Kościół katolicki w Polsce nabożeństwo ekumeniczne oraz debatę na temat tak zwanych queerowych osób uchodźczych z pieniędzy polskiego podatnika.
Ponownie Polska. W sobotę trzydziestego pierwszego maja w Rybniku w województwie śląskim, w dawnej kaplicy przyszpitalnej pod wezwaniem świętego Juliusza zorganizowana została dyskoteka. Za imprezę pod nazwą Bang Bang Party ze scenografią z filmów pana Quentina Tarantino odpowiada obecny zarządca budynku, czyli Fundacja na Rzecz Ochrony Dóbr Kultury, która, jak widać, w osobliwy sposób postanowiła ochronić dobro kultury, jakim jest dziewiętnastowieczna kaplica. O sprawie poinformował lokalny konserwatywny dziennikarz pan Paweł Polok. Napisał on, że choć kaplica została w przeszłości zdesakralizowana, nie sposób odnieść wrażenia, że przeznaczanie dawnych kościołów i kaplic na dyskoteki coraz bardziej przypomina sytuację z zachodniej Europy. W artykule czytamy: dyskoteka w kaplicy? Takie rzeczy to już nie jest domena Berlina, Amsterdamu czy Paryża. Rybnik dołącza do europejskich miast, w których dawne obiekty sakralne zmieniają się w przestrzenie kultury, tańca i nowoczesnej ekspresji. To symboliczny moment, kiedy dawną kaplicę wypełnia nowy duch i nie jest to już bynajmniej Duch Święty. Polska zmienia się na naszych oczach, Rybnik też. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dziś, mój drogi słuchaczu, o walce z nałogiem. Nałóg jest trwałą cechą, która usposabia podmiot do postępowania w sposób sprzeczny z jego naturą. Dzisiejsza psychologia, wskazując przyczynę takiego, a nie innego działania człowieka, duży nacisk kładzie na impulsy i uzależnienia, podczas gdy ujęcie klasyczne w miejsce słowa nałóg używało po prostu słowa wada. Dla zrozumienia istoty nałogu, a zatem naszego uzależnienia od działania w sposób sprzeczny z naszą naturą, bardzo ważne jest zrozumienie porządku tej natury. Nałóg jest konsekwencją zachowań wybranych w przeszłości przy użyciu wolnej woli i powtarzanych i powtarzanych, w wyniku czego w tej całości, jaką jesteśmy, czyli w naszej naturze duchowo-cielesnej, zachodzą mechanizmy reakcji odruchowych, często niezwykle intensywnych, które mocno przymuszają nas do określonych zachowań. Narkotyki, alkohol, tytoń, lekarstwa, pornografia, nadużywanie technologii do ciągłego wywoływania kolejnych wystrzałów dopaminy i inne. Gdy człowiek stoi przed zadaniem pozbycia się nałogu, świat zwykł podawać mu jedynie narzędzia z zakresu psychologii. I uwaga, narzędzia te są niezwykle cenne. To znaczy te z nich, które dobrze rozszyfrowały chociaż część natury człowieka i na tej podstawie proponują rozwiązania. Co jednak ważne, narzędzia te niemal zawsze dotyczą tej, w cudzysłowie, zwierzęcej natury człowieka.
A my jako katolicy, doceniając wszelkie osiągnięcia psychologii w walce z uzależnieniami, powinniśmy rozszerzyć nasze pole widzenia na całość człowieka i, nazywając nałóg wadą, za cel zawsze stawiać sobie cnotę, pamiętając, że oprócz zmysłów posiadamy także duszę rozumną. Tak, nałóg ma ogromne związki z psychologią, ale zawsze zaczyna się od aktów woli, a później, gdy powstanie uzależnienie, prowadzi do upośledzenia naszej natury i do grzechu. Podejmując walkę z nałogiem, należy koniecznie zrozumieć, dlaczego i w jaki sposób określone postępowanie jest sprzeczne z naszą stworzoną przez Pana Boga naturą. Ta wiedza uzupełni wszelkie techniki psychologiczne. A jeżeli zrozumiemy, że żadnego zła nie możemy się pozbyć bez Bożej łaski, która płynie na pierwszym miejscu z tradycyjnej mszy świętej i dalej ze wszystkich sakramentów oraz modlitwy, na przykład głównie chyba różańcowej. Wtedy dopiero stajemy do walki z nałogiem wyposażeni w komplet uzbrojenia. Jako motywacja do walki z nałogiem wystarczająca jest nasza miłość do Pana Boga oraz do siebie samego i do bliźniego. Można jednak, wedle woli, dodać do tego motywację oporu względem ludzi złych, którzy dla zysku i rządu dusz dążą do zniewolenia nas nałogami. Osobiście nie umiem znaleźć nałogu, którego nie umiałbym wywieść z misternych działań socjotechnicznych niedobrych panów talmudystów, którzy tworzą i kontrolują to, co uzależnia i niszczy, a wcześniej osładzają to medialną manipulacją. Można więc przede wszystkim zawalczyć o siebie z obowiązku względem Pana Boga, siebie i bliźnich, a chęć powiedzenia złym ludziom nie traktować jako motywację dodatkową. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci odwagi i powodzenia. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. Mój drogi słuchaczu, we wstępie zdecydowałem się wspomnieć o tym, że dziś są moje urodziny. Z tej okazji chcę rozpocząć emisję nowego programu Wielka Polska Katolicka. Na razie dwa razy w tygodniu, popołudniami we wtorki i piątki. Będzie to program w stylu newsowym z punktu widzenia katolika. A dziś, jeżeli chcesz mi i naszemu zespołowi pomóc, mam dla Ciebie dodatkową prośbę. Może pokaż komuś nasz codzienny podcast. Powiedz, że jest w nim fragment katechizmu, krótki żywot świętego, rozprawka i informacje z Kościoła, Polski i ze świata.
Każdemu, kto chociaż spróbuje, gorące Bóg zapłać. A to na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej siedmiowyrazowy komentarz. Plus, jeżeli chcesz, powiedz o tym programie komuś znajomemu. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję i przypominam, że na trzecią niedzielę czerwca została zaplanowana kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże Błogosławieństwo dla wszystkich patronów naszej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Błogosławiony Bogumile, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l. Do zobaczenia w dzisiejszym programie Wielka Polska Katolicka i do usłyszenia jutro rano. Zostań z Panem Bogiem.